2011.
Niedoskonałości? Zaskórniki? Tłusta skóra? Garnier Czysta Skóra 3 w 1 daje radę. Żel, peeling i maseczka w jednym. Potrójnie wymiata. Garnier Czysta Skóra 3 w 1 z minerałami.
Dbaj o siebie.
Garnier.
Aby przygotować bulionetkę Knorr, potrzebne są najlepsze składniki. Żadnych konserwantów ani glutaminianu sodu. Długo gotowana na wolnym ogniu bulionetka domowa Knorr to bulion o najbardziej naturalnym i domowym smaku.
Knorr. Nadaj życiu smak.
Nie wiem, czy dam radę. Strasznie boli mnie gardło.
A próbowałaś kiedyś Neoangin z formułą Triactive? Po pierwsze, chroni przed stanem zapalnym. Po drugie, zwalcza infekcje. W końcu uwalnia od bólu, byś mogła robić to, na co masz ochotę.
Teraz Neoangin w nowych, wspaniałych smakach. Wiśni i szałwi. Bez cukru.
Najważniejsze to wiedzieć, gdzie szukać pomocy.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Wspaniale jest widzieć, jak dzieci zdrowo rosną i mieć pewność, że mają wszystko, czego potrzebują. Rama Calcium nie tylko dobrze smakuje, zawiera też witaminy i wapń, który jest potrzebny do prawidłowego wzrostu i rozwoju kości u dzieci. Nowa Rama Calcium, wapń i witaminy.
Mój świat może wydawać się taki jak twój, ale nie jest. Gdzie inni zostawiają tylko ślady stóp, przyjaciele zostawili dla mnie broń. Razem ukształtujemy świat na nowo. Stworzymy następne. I będziemy rywalizować jak nigdy przedtem. Więc wyjdź i graj. Jestem tutaj, tam, wszędzie. A świat jest w grze. PlayStation Vita.
Polopiryna C+ wzmocniona witaminą C i wapniem likwiduje ból, gorączkę i leczy stan zapalny.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Proama to część międzynarodowej grupy, która od ponad 100 lat ubezpiecza miliony klientów. Z doświadczenia wiemy, że w ubezpieczeniach najważniejsi są fachowcy. Zawsze gotowi wysłuchać klienta. Dlatego w Proama do dyspozycji masz osobistego doradcę z całym zespołem, który pracuje dla Ciebie. Zespół Proama. Specjaliści do spraw ubezpieczeń. Zadzwoń do Proama 815 815 815 lub odwiedź dobrego agenta.
Koniec z etatem. Chciałam mieć więcej czasu dla bliskich. Postanowiłam założyć własną firmę. I się zaczęło. Brakuje zaświadczeń, nie da się. Do tego ból rozsadzał mi głowę.
Wzięłam Ibuprom Max z maksymalną dawką leku. Ibuprom Max mnie nie zawiódł. A ja? Też wygrałam.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Własna firma nauczyła mnie oszczędności. Dlatego wybieram Ibuprom Max w dużym opakowaniu.
Podejmij wyzwanie Rexony i zrób test. Rano użyj nowego antyperspirantu Rexona pod jedną pachą i zwykłego dezodorantu pod drugą. Pod koniec dnia użyj dwóch płatków i zrób test. Jedna pacha jest wilgotna od potu, druga dzięki Rexonie bardziej sucha i świeża. Podejmij wyzwanie Rexony, wybierz antyperspirant numer 1 na świecie. Kup Rexonę i weź udział w loterii. Do zdobycia 7000 zł na zakupy ze stylistką gwiazd i 750 bransoletek Tous.
Weekend to najlepsza okazja, by wypróbować coś nowego. Wejdź do świata Orange i słuchaj ciekawych książek. Teraz możesz pobrać bezpłatnie aż 5 audiobooków. Weekendy z Orange. Testuj za darmo. Wyślij bezpłatnego SMS-a o treści AB pod numer 80200. Dziś zmienia się z Orange.
2011.
Już za chwilę część konkursowa, czyli